O! Ej! Papi. Papyrus oszczędza cię. Litość oszczędź. Amen. Przyjdź na tą randkę, jak tylko znajdziesz czas. Nie. Więc wróciłeś, żeby pójść ze mną na randkę. Hej, to są te ataki, których na tobie użyłem. Piękne wspomnienia, co nie? Ech, wywołują PTSD. To tak, jakby to było wczoraj. Nawet jeśli w sumie to się właśnie stało. To nawet nie było wczoraj, to było jakieś 10 minut temu. A więc mam teorię. Myślę, że ludzie muszą mieć szkielece korzenie. W sumie? Nie. Powiem ci tyle, papiś. Ja mam w środku siebie nagiego szkieleta. I to tak naprawdę on nie jest wewnątrz mnie, tylko jest na mnie. Bo ja tak naprawdę jestem mózgiem i mózg siedzi w środku szkieletu. Czyli tak naprawdę ja jestem mózgiem, który ma na sobie zbroję ze szkieletu i z tkanek, z mięśni, i z tłuszczu i ze skóry. Powalone, nie?
Ja. Rany. Czy tobie też jest tu tak gorąco? Och, kurka. Człowieku, ja. Wybacz mi.
Nie lubię cię w taki sposób, jak ty mnie. Boże. Złamałeś mi serce. A wcześniej złamałeś mi 37 kości.